Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, dwudziestego pierwszego stycznia. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętej Agnieszki, dziewicy i męczennicy, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Jezus idzie w szabat do synagogi. Jest tam człowiek, który ma uschłą rękę i są również faryzeusze, którzy czyhają na to, aby złapać Jezusa na czynności, która według nich jest zabroniona. I będzie to argument dla nich, aby Jezusa oskarżyć o to, że nie przestrzega prawa. Jezus znał ich myśli i poprosił człowieka z uschłą ręką, aby stanął na środku. I rozejrzał się i z takim smutkiem, i z takim gniewem spytał, co można zrobić z tym człowiekiem. Czy w szabat można coś złego mu uczynić, czy też można coś dobrego? Popatrzył na nich i właściwie nie było odpowiedzi. Więc Jezus powiedział, wyciągnij rękę. Jego ręka została uzdrowiona. Według Pana Jezusa, kochani, nie ma takiego momentu, który byłby zły na to, aby czynić miłość bliźniego. Powiem więcej, według Pana Jezusa szabat jest najlepszym momentem, dlatego że jest to dzień święty, dzień, w którym działa sam Pan Bóg. W tej Ewangelii, kochani, są przedstawione trzy postawy. Jedna postawa to, czy można coś złego zrobić, druga, czy można coś dobrego zrobić, a trzecia, czy można nic nie robić. I właściwie faryzeusze wybrali tę opcję, nic nie robienie, że to mnie nie dotyczy. Odwracam głowę i wydaje mi się, że to nie jest mój problem, tylko tego człowieka, który ma oschłą rękę. Pamiętam, kochani, że w mojej rodzinie było takie powiedzenie, gdy ktoś na przykład zdenerwował się na swoich rodziców i na przykład gdzieś tam podniósł rękę w jakimś takim afekcie, to wtedy mama czy tata mówi, no, bo ci uschnie ręka, <laughs> podniosłeś rękę na matkę lub ojca. Może się okazać, kochani, że mimo, że mamy w pełni sprawne ręce, to potrzebujemy uzdrowienia, dlatego że nasza ręka na przykład nie potrafi dzielić się z innymi, albo na przykład jest leniwa, nie potrafimy dawać komuś czegoś, albo na przykład nie potrafimy w sposób umiejętny i pokorny przyjmować od kogoś, albo na przykład jakieś złe gesty. Znamy mnóstwo takich złych gestów, choćby i grożenie drugiej osobie, choćby i środkowy palec, palec i wiele różnych innych złych gestów, które mogą kogoś po prostu upokorzyć. Może być też tak zwany zły dotyk, kiedy nie szanujemy godności drugiego człowieka i jego intymności i możemy zrobić coś, co tak naprawdę Panu Bogu wcale się nie podoba. Pamiętam, że kiedyś na Jasnej Górze w Częstochowie był koncert człowieka, który nie miał rąk, który grał na gitarze. Gitara leżała na scenie, on swoimi stopami grał i pięknie śpiewał. Był to koncert dla wielu tysięcy młodych ludzi. Rzeczywiście ten koncert był bardzo udany i bardzo piękny, bardzo przejmujący.
Pod koniec koncertu powiedział: spójrzcie na mnie, nie mam dłoni. Każdy z was ma swoje ręce, prawą i lewą. Wy możecie zrobić coś dobrego, więc zróbcie to. Przypomina mi się też matka Teresa z Kalkuty, która podobnież bardzo często wieczorem robiła taki rachunek sumienia. Po prostu otwierała swoje dłonie, patrzyła w swoje dłonie i mówiła, co dzisiaj zrobiłam dobrego dla Pana. A być może coś zaniechałam i być może jakieś dobro, które mogłam wykonać, nie zrobiłam tego. I tak robiła prawie codziennie taki rachunek sumienia. Naszymi dłońmi, kochani, możemy zrobić mnóstwo dobrych rzeczy. Możemy komuś położyć rękę na głowie, możemy komuś pobłogosławić, pomodlić się za kogoś. Możemy wyciągnąć rękę do zgody. Możemy na przykład komuś coś pogratulować, dodając skrzydeł, aby jeszcze działał jeszcze intensywnie. Możemy zasłonić, kiedy ktoś kogoś bije, zasłonić swoimi dłońmi, aby nikomu nie, nie, nie zdarzyła się żadna krzywda. Albo na przykład możemy pogłaskać, albo zrobić jakiś po prostu zwyczajny masaż po prostu w miejscu, gdzie kogoś coś boli. Nasze dłonie mogą służyć do tego, abyśmy zrobili coś dobrego. Jeśli nie robimy tego, to może rzeczywiście mamy uschłe ręce i potrzebujemy, aby Pan Jezus przyszedł i nas uzdrowił. Grzechem, kochani, jest to, jeśli coś złego zrobimy drugiej osobie, ale również grzechem jest, jeśli komuś nie pomożemy. Wyobraźmy sobie, że ktoś nad przepaścią czy gdzieś tam tonie, wyciąga rękę i mówi: ratuj mnie. A ty na przykład przejdziesz obok i ktoś powie: co ty zrobiłeś? No właśnie, ja nic nie zrobiłem. No właśnie, dlatego, że nic nie zrobiłeś, to zaciągasz winę. A więc, kochani, róbmy. Pan Jezus nas zaprasza, aby nasze dłonie były przedłużeniem Jego dłoni. I moje dłonie teraz, kochani, Pan Bóg używa, aby wam pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.